Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam was do odcinka specjalnego. Jest to odcinek z okazji osiągnięcia na dzień dzisiejszy, który wypada szesnastego maja, stu subskrybentów. Także jak dla mnie wielka radocha, w ogóle chciałabym wam wszystkim podziękować za to, że ze mną jesteście. A teraz przejdźmy do obiecanego już odcinka, gdzie przedstawiam wam moją drugą część kolekcji. Tym razem będą to złe postacie z Lego Ninjago. Także bez zbędnego gadania przed... nie przedłużajmy. I zacznijmy może od najbardziej znanej postaci z Ninjago, jeśli chodzi o złe. Jest to Lord Garmadon. Jak widzicie, tutaj mam jego trzy wariacje. Jest to wariacja z pierwszego sezonu, drugiego sezonu oraz z najnowszego sezonu, tego dziewiątego. Tego akurat miałam w Tytanie Oni. A jeśli chodzi o tego, no to mm, dostałam go razem z zestawem Perły Przeznaczenia, tej pierwszej Perły Przeznaczenia. Ogólnie widać, jak się zmieniły na przestrzeni lat te figurki. No ale przejdźmy dalej. Ogólnie zapraszam Was, żebyście zostali do końca odcinka, bo na koniec zostawiłam najciekawsze minifigurki, najdroższe oraz te najbardziej warte uwagi. No ale przejdźmy dalej. Teraz mamy szkielety. Pamiętacie, ostatnio Wam w jednym z odcinków Powrotu do Legoszłości mówiłam o Samukaju. Jak widzicie, tutaj ładnie się prezentuje w kolekcji. No i tutaj mamy kilka różnych szkieletów z pierwszego sezonu. Ogólnie to nie wiem, czy one są do końca e, dokładnie skompletowane, ponieważ je najczęściej trafiałam w tych różnych miksach kilogramowych. No ale kiedyś może przysiądę i obczaję, czy są wszystkie dokładnie posegregowane, pokompletowane. No ale szkielety już za nami. No to przejdźmy do cyborgów, naszych nindroidów. Jak widzicie, mamy tu trzy wariacje, dwóch zwykłych nindroidów i jednego tutaj y, tego kapitana Kryptora, jeśli dobrze pamiętam, tak miał na imię. Tutaj, jak widzicie, te dwa nindroidy praktycznie różnią się tylko tutaj nadrukiem na torsie, czyli taki aspekt kolekcjonerski, ale warto wiedzieć. Także przechodząc do kolejnych interesujących figur- figurek, mamy tutaj pierwszą minifigur- minifigurkę Lloyda, jaka wystąpiła w serii Lego Ninjago. Jest to zły Lloyd jako dzieciak. Ogólnie posiadał to, to była chyba jedna z pierwszych minifigurek, która posiadała podwójną twarz. Jak widzicie, tutaj z jednej strony przerażony Lloyd, a z drugiej taki z miną cwaniaczka, takiego zielonego ninży. A tutaj natomiast postać filmowa Garmadona. Tutaj ściągnę kapelusz, żebyście lepiej zobaczyli nadruk jego na torsie i na głowie. No, Bardzo ciekawy. No, oczywiście różni się od tego pierwszego Garmadona. No ale jak już w tematach filmowych jesteśmy, no to tutaj są minifigurki z tych polybagów, które były dostępne, bo nie kupowałam ogólnie zestawów z filmu, no bo jakoś nie wpadły mi w oko. Ogólnie z tych wszystkich najbardziej mi się podoba ten, ze względu na tą jego czarną kolorystykę i na zadrukowane w ogóle wszystkie elementy takie fajne, jakby trochę rdza go zeżarła albo coś w tym stylu. Ale ogólnie ta pani generał wygnana, jeśli dobrze pamiętam, też ma y, ciekawe elementy, na przykład tą swoją właśnie pelerynkę. No ale lećmy dalej. Upsi, tam już się <laughs> duża górka robi tych figurek. No ale przejdźmy do jednej pierwszej części wężonów. Jak widzicie, mamy tu przedstawicieli hypnokobr i e, wężowampirów. Chyba jakoś tak mieli na imię. Są to dwie różne minifigurki, jeśli jak już dobrze widzicie. Ogólnie mm, bardzo mi się podoba twarz y, tej akurat minifigurki, taki, jak już tu widzicie, o, taki jakby sam się zahipnotyzował, czy coś w tym stylu. A co do tej drugiej minifigurki, no to jest to głowa, która strasznie przypomina głowę generała, o której troszkę później, taki mały spoiler. No ale przejdźmy do kolejnych figurek yy, wężonów. Są to yy, figurki chyba dusicieli, czy jakoś tak ta, to plemię miało na imię. Jak widzicie, mam tutaj wszystkie trzy rodzaje, które wystąpiły w Ninjago. Jak widzicie, ogólnie wszystkie miały krótkie nóżki, co było charakterystyczne dla tego klanu, nie wiem czemu, ale ogólnie ciekawe. Te dwie bardzo przypominają te e, figurki wężowampirów, ale nie wiem czemu, może już nie mieli pomysłu na moldy, ale i tak prezentują się rewelacyjnie. No ale teraz przejdźmy do kolejnych figurek wężonów. Jak widzicie, tutaj mamy jedną minifigurkę przedstawiającą plemię e, tych wężonów, co pluły jadem w oczy, przez co ninja mieli halucynacje. A tutaj natomiast mamy Senseja Wu w złej odsłonie. Jak widzicie, jest to e, edycja z e, sezonu Rebooted, reaktywacja, gdzie tutaj nasz Sensei Wu przeszedł na stronę zła za sprawą Pytora, wbrew własnej woli. No ale jak już lecimy, tak już trochę nie po kolei z sezonami, to cofnijmy się do czasów z Mrocznej Wyspy, gdzie mieliśmy kolekcję kamiennych wojowników. Jak widzicie, starałam się, żeby te figurki się nie powtarzały. Tutaj, jak widzicie, ten ma ciekawy kask, tutaj z tym właśnie przyczepianym elementem do kasku, co bardzo mi się kojarzy z jakąś szczęką, czy coś w tym stylu. Hmm, bardzo ciekawy element. Ogólnie, co muszę przyznać, to kamienni wojownicy mieli super zadrukowane twarze właśnie w te różne takie kreski i symbole.
No ale przejdźmy do trochę niższych przedstawicieli tego rodzaju. Są to mali kamienni wojownicy. To byli chyba właśnie właściwie zwiadowcy. Jak widzicie, tutaj mamy dwie minifigurki z tych pierwszych sezonów, a tutaj po środku natomiast postawiłam minifigurkę z sezonu mm, Legacy. Ogólnie widać, troszkę się tylko różni nadrukiem. Nie jest to jakaś znaczna różnica, ale zawsze jakaś, żeby mieć do kolekcji. Przede wszystkim, jak widzicie, różnią się tylko kapeluszami. No ale lecimy dalej. Tym razem może cofniemy się trochę w czasie do epoki Władców Czasów. Tak, jak widzicie, tutaj też mamy kolejne wersje wężonów. Nie pamiętam, jak się nazywało to po polsku, bo niestety ten sezon po angielsku już oglądałam, ale pamiętam, że bardzo mi się podobały te hełmy tutaj z wężami przezroczystymi, które wystawały. Ogólnie sam koncept tych zbroi takich masywnych był rewelacyjny. Ogólnie, tak jeszcze dodając też, y, interesujące nadruki na twarzach mieli, bo jak pamiętacie, y, ci wężoni składali się z takich mniejszych węży. Ogólnie dawało to dość ciekawy efekt. No ale czym byłby ten sezon Mistrzów Władców Czasów bez samych Władców Czasów? Jak widzicie, tutaj po lewej i po prawej mamy Kruxa i Akroniksa. Niestety nigdy nie potrafię zapamiętać, który to który. To był chyba Akronix, a to Krux. Nie pamiętam. No i po środku kolejny przedstawiciel wężonów. Tym razem, jak widzicie, jeszcze bardziej uzbrojony niż poprzedni, bo tutaj, jak widzicie, ma zasłoniętą szyję, także nic nie przedrze się przez jego obronę. Ogólnie Krux i Akronix mają jeszcze e, czapki swoje, ale niestety je gdzieś odłożyłam na bok i teraz nie chcę zbytnio się bawić w przekładanie. Z takich ciekawostek, no to jak pamiętacie, ten jeden z braci, tych co był uwięziony w tunelu czasu, miał akurat y, taki pociąg trochę do y, elektroniki i tutaj jest właśnie ten akcent uwzględniony w minifigurce, przez to, że ma tutaj właśnie taki, jak teraz macie telefon, słuchawki, można powiedzieć, o Bluetooth, czy coś w tym stylu. No ale przejdźmy może trochę w mroczniejsze klimaty, czyli do sezonu duchowego, tak. Zaczniemy tę mm, rozdawkę od dwóch minifigurek duchów. To jest chyba Banshee, jeśli dobrze pamiętam, ale tego akurat nie wiem, chyba nie miał imiona, imienia. Ogólnie to był chyba po prostu taki bezimienny duch. Ogólnie co najlepsze było, ja przepraszam, że tak dużo powtarzam razy, ale to ogólnie, ale <laughs> podoba mi się to słowo. Trzeba zauważyć, że w tym sezonie mają, mieli bardzo ciekawe właśnie e, te elementy przezroczyste duchowe, tutaj jak widzicie przezroczyste nóżki, głowy oraz sam tył ich masek był bardzo ciekawie, właściwie jest bardzo ciekawie zaprojektowany, oddaje to tą część duchową właśnie e, tych przedstawicieli, tych duchów, <laughs> że tak powiem. A jak o duchach mowa, no to tutaj te małe duszki, takie, które można było zakładać na głowę innych ninja i się bawić, że niby opętani zostali. Bardzo pamiętam, podobał mi się koncept tych małych duszków i e, wydał mi się wtedy bardzo interesujący ogólnie do zabawy czy do odgrywania jakichś scenek. Ogólnie też mm, trzeba przyznać, mieli bar- mają bardzo fajne miny. No ale przejdźmy do mm, przedostatniej partii e, figurek z sezonu duchowego. Jak widzicie, mm, są to te dwa typy figurek, które miały chyba po raz pierwszy wprowadzone, albo może to było w Nexo Knights, nie wiem, e, taki element duchowy, że tak powiem, że mm, jakby się unosiły w powietrzu, czy coś w tym stylu. Teraz są na przykład te elementy wykorzystywane na przykład w minifigurce Overlorda e, z sezonu Legacy, albo w figurkach Dementorów. Jest to chyba bardzo popularny element, jeśli dobrze pamiętam, albo bardzo podobny. Ale przejdźmy do pierwszego. To był chyba, jeśli dobrze pamiętam, ten kosiarz, co zdobywał duszę. Albo to był ten kosiarz? Jezus, naprawdę nie <laughs> pamiętam tych duchów, choć to był mój ulubiony sezon z Ninjago, jeden z ulubionych. No ale wybaczcie mi, dawno to było <laughs> już, yy, dawno i stare czasy. Ogólnie bardzo ciekawy ten mold, właśnie jak już mówiłam, na dole ducha. Bardzo mi się podoba kolorystycznie, tutaj taki ciemniejszy, zielony i przezroczysty. No ale przejdźmy już do ostatniej partii figurek z sezonu duchowego. Jak widzicie, są to najlepsze, no najlepsze na koniec, jak już mówiłam. E, tutaj jakiś randomowy duch, nie pamiętam, ale tutaj mamy dwa, dwie wariacje Morra. Tutaj mamy Morra z e, tej wyrzutni Airjitzu. Specjalnie dla niego kupiłam, kupiłam. Jak widzicie, tutaj jest w takim stroju właśnie e, ćwiczennym. A tutaj jest Lloyd opętany przez Morra. Bardzo mi się, pamiętam, podobał ten element tutaj szaty ogólnie, jak widzicie, e, na piersi Lloyda. Spróbuję tutaj wyostrzyć. O, tutaj fakt, że wygląda jakby na serio był poszarpany, podziurawiony i w ogóle najgorsze, co mogło się stać. Jak widzicie, składało się to tu z dwóch takich elementów, samej tutaj tej zielonej pokrywki i takiej maski. Ogólnie ten mold maski też jest dość interesujący, jeśli chodzi o wykorzystanie w różnych minifigurkach.
No ale może czas na trening. No to przejdźmy do turnieju żywiołów. Niestety z tej kolekcji nie mam dużo minifigurek, bo tylko cztery. Jedną później zobaczycie. Jak widzicie, jest tu minifigurka Klausa, czyli czarodzieja, jednego z wyznawców e, Chena oraz samego Chena. E, jak dobrze pamiętam, to akurat było z Polibaga, z właśnie magazynu. Ale trzeba przyznać, bardzo fajnie, że dali wtedy tą figurkę, ponieważ posiada interesującą tutaj, właściwie jak większość złoczyńców z Ninjago, interesującą czapkę tutaj, jak widzicie, kościaną, jakby właśnie ze szkieletu była zrobiona. Tak samo właściwie jak wyznawcy Chena, tylko że no Chen jako król, można powiedzieć, miał ją dużo lepszą. No ale jak już jesteśmy w przestworzach, to może przejdźmy do sezonu z piratami. Ogólnie nie pamiętam ich imion, więc nie bijcie mnie w komentarzach, ale jeśli pamiętacie, to możecie mi podać. E, ogólnie niezbyt lubiłam ten sezon siódmy z piratami, więc może to też przez to. Ale muszę przyznać, że z tych piratów najbardziej mi się podoba ten środkowy. On był chyba w zestawie z zielonym smokiem Lloyda, jeśli się nie mylę. Ale no. Bardzo mi się podoba ze względu na to, że posiada tą taką białą maskę, wygląda jak jakiś potwór z innego wymiaru. No ale posiadam jeszcze dwie minifigurki, dość interesujące. Jest tutaj piratka, jej też imienia nie pamiętam, więc sorry. Oraz najciekawszy w ogóle figurka według mnie z tych wszystkich, z tego ca- z całego sezonu, jest to element z małpą piratów. Jak widzicie, bardzo fajnie wykonana. Tutaj ogonek, na którym może się zawiesić i pilnować, czy ktoś nie idzie. No ale może skoro już o piratach mowa, czyli o takich e, morskich łowcach skarbów, no to przejdźmy do łowców smoków, no bo mają podobną fuchę, można powiedzieć. Tutaj mamy Jet Jacka i e, Gryzak, tak, Gryzak. A tutaj po środku e, Nitro, jeśli dobrze pamiętam. E, ogólnie są to te wszystkie trzy minifigurki akurat z ga- oprócz tej, są z gazetki, jeśli dobrze pamiętam, tak mi się wydaje. Na pewno Nitro jest z gazetki, ale reszta mogła być... O, ten był Firstborn, a y, ten możliwe, że też był Firstborn, bo nie pamiętam dokładnie tych wszystkich zestawów, która minifigurka z którego była. No, ale kolejne minifigurki z łowców smoków. Tutaj mamy chyba właśnie Gryzaka tak naprawdę, a nie tamten. Nie wiem, <laughs> już nie pamiętam. Wszyscy łowcy smoków jak dla mnie byli tacy sami. Ostatnio jakoś w tych kolejnych sezonach nie skupiałam się na ich imionach.
Tutaj mamy jednego łowcę smoków z gazetki, a tutaj natomiast mamy e, Faith w przebraniu ogólnie, tutaj sługi e, Żelaznego Barona, bo nie, ogólnie on nie chciał, żeby wszyscy inni jego poddani myśleli, że jego najlepszy wojownik jest dziewczyną. No ale jak już mówimy o Iron Baronie, no to szkoda by było go nie pokazać. Jak dobrze pamiętacie, ten kto oglądał, ten wie. Jest to Iron Baron z gazetki, która była miesiąc temu, a obok niego drugi główny przeciwnik tego sezonu, czyli mm, The Quiet One, Harumi. Już jak widzicie, jest to Harumi po przemianie, po ujawnieniu swojej prawdziwej tożsamości. Ogólnie wystąpiła ona w dwóch, czy nawet w dwóch, tak, w dwóch zestawach z serii dziewiątej. Na pewno mam ją dzięki zestawu, zestawowi Sala Tronowa oraz właśnie Tytan Oni, w którym również dostałam Garmadona. No ale jak już mówimy o Harumi, no to jej dwoje, dwójka pomocników by się przydała. Jak widzicie, tutaj mamy pana E, a natomiast po drugiej stronie mamy Ultra Fiolet już z maską. Yy, możliwe, że palnę głupotę, ale to chyba była maska nienawiści. Ale poczekajcie, bo tak patrzę tutaj z boku i widzę, że nie przedstawiłam wam jednego z ważniejszych łowców smoków, nie tylko ważniejszych, ale ciekawszych. Jest to Bez Nogi. Jak widzicie, ogólnie on będzie w kolejnym magazynie Ninjago, więc jak chcecie, to polecam. E, jak widzicie, jest to ogólnie łowca smoków, który nie miał nóg, stracił nogi i dzięki i przez to ma takie właśnie robotyczne przy sobie. No ale jak wcześniej mówiliśmy o pomocnikach Harumi, to przydałoby się też pokazać innych synów Garmadona. Jak widzicie, są to mniej ważne postacie. Ogólnie występowały one właśnie w zestawach, e, właściwie w magazynach. Ogólnie bardzo ciekawe, tutaj podoba mi się element tarczy i także mieliśmy tutaj rolki, a tak poza tym to ogólnie ciekawy nabytek do kolekcji, tyle można powiedzieć. No i przejdźmy już do tej już końcowej części, ostatniej, gdzie pokazuję Wam najciekawsze minifigurki z serii, które uważam, że posiadam. I zaczniemy tą serię od właśnie minifigurki Overlorda. Jest to, jak widzicie, minifigurka z serii Legacy. Muszę przyznać, była bardzo ciekawie, jest bardzo ciekawie wykonana za sprawą użycia tych właśnie takiego fioletowego koloru i takich e, tego elementu duchowego. Z ciekawostek to jego głowa też jest przezroczysta, co dodaje mu trochę upiornego klimatu.
No ale przejdźmy już tak trochę na podium, gdzie pokazuję wam pam para pam generał wężonów. Mogę przyznać się bez bicia, że jestem dumna z tej kolekcji, że ich posiadam. Tu mamy Acidicusa, tu mamy właśnie Scalesa, a tu mamy... Tak. Mhm. Oczywiście nie pamiętam, jak, mam, jak ma na imię. Ogólnie Scalesa miałam z dwóch zestawów, dzięki między innymi pierwszej perły, perle przeznaczenia oraz z jednego zestawu z pojazdem Kola z drugiego sezonu. A tych dwóch natomiast dostałam właśnie, nie wiedząc o tym, w mieszance klocków Lego, którą sobie kupiłam przed okresem świątecznym. Ogólnie, jak widzicie, są w bardzo dobrym stanie, z czego się cieszę. Także przejdźmy do kolejnych wężonów, tak, bo jak widzicie, posiadam również Pytora i jednego z wyznawców Chena już po przemianie. Jak widzicie, prezentują się w bardzo dobrym stanie. Jak widzicie, jest to oryginalne Lego, żeby nie było wątpliwości. No i co muszę powiedzieć, Pytora możliwe, że jak jeden projekt wypali, to zobaczycie jeszcze raz na kanale. No ale to już zobaczymy, jak z czasem. No i teraz przejdźmy do najbardziej wartościowych zestawów z serii Ninjago, które posiadam. A są to, jakże nie inaczej, Bricktobery. Jak wiecie, w okresie jesiennym Toys R Us wypuszcza serię limitowaną takich właśnie Bricktoberów. Z tym to akurat musiałam wydać, trzeba było wydać sto złotych na zestawy Lego i się dostawało Bricktober za jeden grosz. Bardzo ciekawy interes, choć muszę przyznać, Bricktober z Harry'ego Pottera był dużo ciekawszy. No ale co tutaj mamy? Mamy tutaj Harumi właśnie po założeniu maski Oni. Mamy tutaj Jaya z sezonu e, Opętanie, gdzie jak weszli do tego labiryntu e, w grocie, to zobaczyli swoje przyszłe odbicia. Mamy jednego z synów Garmadona, najmniej ciekawa figurka. Oraz mamy tutaj e, Niję w przebraniu służki mistrza Chena, którą możecie pamiętać z sezonu Turniej Żywiołów. No ale teraz czas na najciekawszy Bricktober. Dostałam go za stówkę. Jakoś miesiąc, no dobra, przesadziłam, dwa miesiące temu wyhaczyłam na jednej z grup na Facebooku. Jak widzicie, czemu jest taki wyjątkowy? Po pierwsze, posiada białego Kryptora, dowódcę Nindroidów, posiada Neuro, on chyba się ogólnie nie pojawił w żadnym innym zestawie. Posiadamy mm, mniej ciekawą figurkę e, Kruxa oraz najbardziej unikatową figurkę, jaka mogła wystąpić. Jest to w złotym stroju z sezonu reaktywacji. Jak pamiętacie, jak weszli do systemu Mrocznego Władcy, to w pewnym momencie przywdziali takie złote stroje. Muszę przyznać, ogólnie wyciągnę go z pudełka, bo jest zapieczętowane, jak widzicie.
Ale muszę przyznać, jest bardzo szczegółowo wykonany. Musicie mi uwierzyć na słowo. I tak na zakończenie <laughs> chciałabym wam pokazać ten, kto dotrwał, zobaczymy. Chciałabym wam pokazać <laughs> taką moją customową figurkę, którą kiedyś wymyśliłam właśnie przeszukując e, zestawy mm, te właśnie na kilo, co kupiłam. E, Jest to minifigurka z mojego wymyślonego świata, bo myślałam kiedyś, że o, fajnie by było, jakby Kai zdradził ninja i stał się zły, taki następca Garmadona. I to jest taka właśnie moja wariacja, jakby wyglądał zły Kai. Oczywiście tutaj normalnie, oprócz stroju wszystko się zgadza, właściwie wszystko tu się zgadza. Dodałam mu trochę taką jedną pelerynkę, chyba była to Jestro ogólnie pelerynka. No i tutaj mamy właśnie elementy z mm, sezonu z Kamienną Armią. Tutaj mamy hełm Garmadona oprócz tego. Tak, więc tak ogólnie wyobrażałam sobie tego złego Kaja, jakby miał się pojawić kiedykolwiek w serii. Taka moj, moja, wiecie, fantazja trochę, plany, jakby co Lego, możecie coś takiego zrobić w przyszłości. <laughs> No ale co ja będę dłużej gadać, to jest już koniec tego specjalu na sto subskrypcji. Jak widzicie, to była moja cała kolekcja Ninjago warta tak naprawdę ponad dwa tysiące złotych. Planuję może kiedyś pokazać wam resztę mojej kolekcji, jakbyście chcieli, na przykład Chimy albo z Harry'ego Pottera kilka figurek, ale to już wy powiedzcie mi o tym w komentarzach. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną. Trzymajcie się i cześć!